Hej kochani, z tej strony Frania. Jak zwykle witam Was serdecznie w Kuchni Pyszności. Od jakiegoś czasu dostajemy od Was prośby, aby pokazać Wam, jak przygotować sos beszamelowy. Także dzisiaj zajmiemy się właśnie tym sosem, ale zanim przejdziemy do przepisu, chciałam Wam powiedzieć, że sos beszamelowy to jest właśnie jeden z takich podstawowych sosów w kuchni, więc zawsze warto mieć pod ręką sprawdzony przepis. I pamiętajcie, że ten sos możecie wykorzystać na wiele ciekawych sposobów. Możecie wykorzystać go m.in. do lasagne, bądź połączyć na przykład z ziemniakami. Wiele inspiracji znajdziecie oczywiście na naszej stronie www.pysznosci.pl. Oczywiście bez polskich znaków, także zapraszam na naszą stronę. A teraz przechodzimy do przepisu. Standardowo zaczynamy od składników i do przygotowania naszego sosu będziemy potrzebować 500 ml mleka, 50 g mąki pszennej typ 450, 50 g masła, jedną łyżeczkę soli, pół łyżeczki białego pieprzu, możecie tutaj użyć również zwykłego pieprzu, oraz szczyptę gałki muszkatołowej. Oprócz tego będziemy potrzebować rózgę, dzięki której właśnie lepiej połączymy nasze składniki i oczywiście patelni, na której przygotujemy cały sos. Odpalamy naszą kuchenkę. Trochę będzie głośno, musicie wybaczyć. Zepsułam. Coś naklikałam. Pierwsze co robimy, to oczywiście umieszczamy na naszej patelni masło. Ono nam się musi całkowicie rozpuścić. Zaraz zaczniemy tutaj dodawać mąkę. I pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest energiczne mieszanie właśnie sosu, żeby nie powstały tutaj żadne grudki. Czas dodać mleko. I pamiętajcie, jeśli macie ciepłą tutaj zasmażkę, to dodajecie zimne mleko, a jeśli zasmażka jest chłodna, to dodajecie ciepłe mleko. I mieszamy. Jak widzicie, składniki nam się ładnie połączyły, nie ma żadnych grudek i o to właśnie chodzi. Także teraz zostało nam dodać tylko przyprawy. Sól, biały pieprz i gałka muszkatołowa. Jeśli Wasz sos beszamelowy będzie zbyt gęsty, po prostu dodajcie trochę mleka i dalej łączcie składniki. I nawet możecie uratować sos beszamelowy, jeśli będzie miał grudki. Wystarczy, że przelejecie go przez sitko i to wszystko. Ok, nasz sos jest już gotowy. Jak widzicie, przygotowanie sosu beszamel jest bardzo proste. Możecie go teraz od razu użyć w przepisie, czyli na przykład połączyć z makaronem, bądź ostudzić i przechowywać w lodówce do 4 dni. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.